Cześć, ja jestem Luq, witam was w ósmym już odcinku serii Gun Game Live. Gramy sobie na mapce Havoc, której nie ogarniam, w ogóle nie lubię jej. Jest to oczywiście Call of Duty Black Ops 3, także 3, 2, 1, let's go z prawej.
EKIA.
O, jak ja nienawidzę tych pistoletów akimbo. Uciekajmy.
Wasted!
Głowa. Wasted.
Ruin KIA.
Bam! Oczywiście początek jak zwykle ok. I co z tego? Co z tego? Będą pieprzone snajperki, które nie da się z nich strzelać w ogóle, one są gównem.
Overwatch down.
Okej, fajny spot całkiem. Oj, jak oni skaczą, to te hit detection się traci, przy okazji moja celność też. Goni mnie.
Target down.
Ty się zrespisz tutaj, ja wiem. Albo nie wiem. A jednak nie. No i nagle to się zrobiło pusto.
Enforcer slain.
Bitch! Okej. Patrzyłem na mapę w tym momencie, kiedy akurat wyszedłeś.
Nomad down.
Bitch! Chodź tu, please. Nie. Jedna seria.
Enemy down.
O nie, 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 nie. Jest!
Kill.
Termowizja za nami.
Prophet.
Jest! O nie! Nie! Ale lama!
Enforcer down.
Nie, snajpa. Nie. Jest! Jeszcze jedna tylko i mamy z głowy. Dobra, Luq, nie zlam tego, nie zlam tego. <laughs> Nienawidzę tych gównianych snajperek. Jezus, jakie to jest gówno. Nienawidzę, nie da się tego trafić.
KIA.
Jest! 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 <laughs> Co ty masz? Jak się dasz zabić, to jesteś lamą. No nie, Jezus, zabrakło mi egzo! Jak miałem łatwe bronie, to się respili wszyscy koło mnie, a teraz nagle pizda nad głową. Wszyscy są ślepi. No masz szmatu po łbie. O, pieć, tak. 20 na 4, proszę państwa, gdyby nie pięści i te parę deadów, to byłoby 20 na 1, chyba był to mój najlepszy gun game ever. Nie wiem, czy miałem 20 na 4 taki wynik. Tak czy siak, bardzo wam dziękuję za obejrzenie kolejnego ósmego odcinka serii Gun Game Live. Zapraszam do ocen tego filmu, do komentarzy, do subskrypcji. Trzymajcie się, do usłyszenia w kolejnych materiałach. Cześć.